Tak jest na maks. Dalej nie przesunie.
One już w tym momencie są na maksa odsunięte do tyłu.
Tak. Nie. Już dalej nie przesuniemy tych drzwi.
Ile brakuje? 3 mm, tak?
No. Ale tutaj to wstawienie tego poszycia to jest...
No to Helmut walił na kołku, no co on ci ma powiedzieć, kurwa, no.
Nie mają zagniatarki.
No. Jak te...
Ale nawet nie mając chyba zagniatarki, można to ręcznie ładniej zrobić, nie?
No nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Ładnie, kurwa. A to zobacz, fajnie, to mi się podoba, kurwa.
Się później dziwi, że w ręcach ci się rozlazły, kurwa.
I to raczej, no nie, masa, kurwa, z Tesco. Ja pierdolę, to jest sanitarka, nie? Ale to nie jest, kurwa, wiesz co, samochód, to jest sanitarny, przecież to by się już dawno stwarł, kurwa, by to było samochodowe.
Sanitarny ten?
No tak, no.
<laughs>
Bo to trzeba wszystko odpiłować, jak tu idzie, zrobić, doklepać ten przecież jak to zostawić, tak? To będzie chujowo wyglądać, bo ktoś to młotkiem dopierdolił, zobacz, jeszcze poszlifowane.
Mhm.
Znaczy to wszystko wyrównać elegancko, wspawać tak jak się należy i nałożyć rulonik tak, jak powinien być, kurwa, oryginalny, a nie tylko palcem przejebać.
Mhm.
No ale komu by się chciało, kurwa, tak naprawdę czyścić te ranty?
Wagę do takich...
Każdy by to olał, kurwa, poczyścił z grubsza, wiesz co, podkleił dwie taśmy, jedną rulonik na raczesia i...
Nie no, większość blacharzy, lakierników, warsztatów w ogóle podeszłaby do tematu, to tak samo jak na warsztacie samochodowym. Przykładamy wagę do szczegółów.
Bo to się rozchodzi, no kurwa, później auto,
A większość, że tak powiem, myślę, że tutaj no, dużo osób łącznie z właścicielem będzie zaskoczone, jaką wagę przykuwamy właśnie do takich kurwa szczegółów, bo to są tak naprawdę szczegóły. Tak jak mówisz, kto by inny tutaj wziął i każdy by to olał, żeby tutaj gdzieś to doklepać, dospawać.
które zwiększy... Każdy by to olał, tak? Widzisz, takie dziurki typu, wiesz co, widzisz ze starego poszycia. To trzeba wszystko... Tu ładnie ten filc powinien być ładnie doklepany, on powinien być równo, a nie takie coś zostawione, tak? Tym bardziej, że nowe poszycie wstawiali.
Mhm.
To jak to jest zrobione, kurwa?
No, jest chujowo zrobione, ale trzeba poprawić tak, żeby było zrobione ładnie.
Znaczy, przypuszczam, że to był jakiś Niemiec, nie wiem, po studiach.
Z wielką wiedzą i tak mu kazali to zrobić. I to nie czołgi są, to już nie te czasy.
<laughs>
Wszystko poczyścić, elegancko preparat wytrawić to, żeby tej rdzy tam pod spodem nie było. My to odkujemy, wiesz co, i tak trzeba to będzie wszystko z powrotem ten filc porobić, bo i tak się drzwi zrobiły za krótkie, no bo tu masz za daleko wstawione to poszycie, zresztą widać po starym poszyciu. Widzisz, tu masz to nowe poszycie wstawione, tu jest kawałek zostawiony starego, czyli to poszycie powinno być przesunięte delikatnie w tą stronę. A z tamtej strony masz zrobione do rantu, bo im uciekło, czyli wstawili za bardzo poszycie w tą stronę, nie? Niemiecka technologia, ale nie wiem, chyba rosyjskie spawanie, kurwa, tam na dziury nie trafiali.
<laughs>
I to za każdym razem, zobacz. Poszlifowane, przejebane, zostawione.
Tu pordzewiałe.
Kurwa, przypierdala.
To miały być dodatkowe odpływy wody, kurwa.
Tak.
<laughs>
Tam norek siedzi, wiesz, kurwa.
Dodatkowe wloty powietrza w drzwiach?
Tak. Żeby się...
To jak drzwi zamykasz, to te dziurki są po to, żeby powietrze lepiej się zamykało.
<laughs>
<laughs>
Żeby miał czym oddychać.
O.
Także...
Wychodzą dodatkowe rzeczy.
No.
Czyli co, druga strona wyszlifowana i
No i niespodzianka.
niespodzianka.
No, wszystko zgnite tu jest.
Czyli co, na rdze to kurwa jebali?
No a ja? Tu gdzie...
Nie chciało się podczyścić i...
Po co? No właśnie spróbuję to oderwać troszkę. I tak zobacz, no. Tylko pognite, kurwa. Nie, to trzeba odszlifować, bo szkoda bez co. A ty to nagrywasz, proszę pana.
No.
Dobra, potrzebuję, żeby się jakoś zerwać. Bardziej to odkuć na prosto.
Nie rozumiem.
Czy to poszycie bardziej zrobić na prosto, żeby to było dojście do tego, bo to widzisz, to jest przejebane poszycie na poszycie, nie? Stare zostawione, kurwa, na rantach i chuj, no co z tym zrobić? Zobacz, blacha, masa i blacha, nie? I tak jest tutaj, widzisz, dotąd. I tam z przodu tak samo jest, widzisz, no. Coś tu zrobić.
No tak, no i później ten rant tu kurwa no mnie pasował.
No nie pasowało, no. To wszystko trzeba, i wiesz co, odjebać i tak na równo to poklepać, nie?
Słuchaj no.
Słucham cię.
No tak, tylko że ja tam to przyspawałem w pizdę zajebana.
Które? To do góry? No co z tego?
No ale jak widzisz, uwidzisz, no bo myślałem, że to nie ma rdzy tam, nie?
Ja tak samo myślałem, ale widzisz, tu tak samo była, kurwa.
No ale jak jest tu kurwa rdza, to...
Tylko że widzisz, tu była rdza, oczyściłem i się okazało, że jest blacha, ale i tak blacha na blaszce, nie?
No bo jakby nie było, no widzisz, kurwa, to jest, nie? Stare od starego poszycia zostawione.
I teraz
Tu nie zostawili, bo to ładnie wyrównali. Tu jest tak samo, ale tutaj już kurwa walnęli bobla i tyle, a wystarczyłoby to ładnie doklepać, nie? Przejebali.
nie wiadomo, co tu z tym zrobić.
To nawet na żuku się tak nie robiło, kurwa.
Co ty gadasz?
<laughs> Co ty gadasz? <laughs>
No tak, kurwa, takie coś widzę, że podjazd, co to?
No, to pasuje.
Gdzieś jak tu ładnie już pasuje, tak poszycie się powinno wstawiać, kurwa.
Ona tu trochę za dużo wystaje.
Pokażemy, jak to powinno być spawane, jak doklepane, jak masa powinna być położona, a nie palurem, silikonem, kurwa, z Tesco.
Doklepane to tu już prawie jest, nie? Doklepane to tu już jest prawie jest, tylko trzeba tu jeszcze to wyszlifować i tu resztę psyknąć. Te boble tego nie może być tu, tego też nie może być.
No. Tu powinno być ładnie, wiesz co?
Muszę wszystko wyczyścić i od spodu.
Ten felt zostawiony, to powinno być ładnie, kurwa, wspawane. Bo oryginalnie to nie wiem, co jest, kurwa, zgrzewane.
Tak. Nie, oryginalnie jest tylko jest
Zaklepane.
Oryginalnie jest pewnie tylko zaklepane,
zaklepane.
Zaklepane na masę.
nie?
Tak, ale to tak.
No. Panie Zbyszku, a będzie to dobrze?
Nie.
Będzie to działać?
Nie.
Bo wiesz, Zbyszek, ktoś to za słabo tak robisz coś, za wolno tak byś, puk, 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 pak, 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 już by było.
Nie będzie to działać?
To przyspieszę sobie.
A to jest to stare poszycie, tak?
No. Pamiętaj, że z nami nie zginiesz. Z biedy nie wyjdziesz, kurwa. <laughs>
Jak oni to kurwa zrobili?
No ładnie tak.
Jak to było zrobione, albo jak to jest zrobione, kurwa. Ja to przypuszczam, że oni to...
Jakiś, jak to? Jakiś wędzony, tak?
No wędzona ciapaty, kurwa, jakiś.
Przypalony jakiś to robił.
Kurwa, owędzony, kurwa. Pójdziemy, kurwa, za to do Mamra, zobaczysz. <laughs> A się wystraszyłem. Kończymy nagrywanie.
Nie kręć się, kurwa, bo młotek wezmę.
Powiało grozą.
A masz trampeczki na palcach. Panie Zbyszku, pan wie, czy tam gdzie pan patrzy? To ja nie trzymam, pierdolę.
A ja wiem, to w takim razie rozwiertaka nie mieli, żeby rozwiercić ten w grze.
Nie. Bo to jest ten oryginalny z Mercedesa, wiesz?
Mhm. Ten dorabiany na kolanie.
Tak. Tam Helmut, wiesz co? <laughs> No i zrobił pyk i już.
Gdzieś.
Gdzieś.
To taka blaszeczka, nie? Która
Zostaw oryginał, to jest z poszycia się przyda.
Byś chciał... O, nowy znaczek Mercedesa jest.
Kurwa, jak na to wszystko patrzę, to ci powiem szczerze, aż cud, że nie jebli tą elektrodą, kurwa.
A może to było ci elektrodą, bo takie powypalane?
Kurwa, tak... Nie, to było migiem, ale ten, ale kurwa...
A no tak, bo drugi.
Ale powiem ci szczerze, że... Uwędzony, nie ma chuja, nie? Oni wiedzą, jak to zrobić. Dla nich się powinno w ogóle, wiesz co zrobić? Oddzielny program, jak to jest spierdolone. A nie jak to jest zrobione. Panie Zbyszku, na lewo czy na prawo?
Musi być od razu. No nie?
Mistrzostwo świata, nie? A to najbardziej to mi się podoba. <laughs> Nic nie jest nawet starte, tylko wszystko jak było oryginalnie zalakierowane.
Tyle aż tu brakuje?
A co? No. Tego nie kameruj, bo to jest, wiesz co, prototyp. <laughs>
Ten szablon profesjonalny.
Tak.
No i ludzie wiedzą, że nie potrzeba kurwa narzędzi, to najważniejsze są umiejętności, bo to wiesz, każdy dzisiaj wchodzi, jak ktoś wchodzi i kurwa ty nie ma płyty, kurwa beton, tak jak u nas na warsztacie, taki old school, to kurwa, o kurwa, to ja do serwisu, bo tam są płytki, to na pewno dobrze robią, nie?
Bo nie miejsce się liczy, a człowiek. Tak. Tak. Poczęstuję mnie kawą i za godzinę zapłacę 500, ale trzeba jechać do serwisu.
No. Mhm.
Ale to tak jest.
Nie, nie, u nas jest old school, kurwa, beton na ziemi.
U nas jest norma.
Na warsztacie powpijany olej, kurwa, w posadzkę.
A my <laughs> to, co lubimy, ten zapach poranny, nie?
No. Chodzisz, sztachniesz się i już wiesz, że jesteś na warsztacie, masz przejebany dzień dzisiaj.
<laughs> Ja się chcę robić, kurwa. Co mi tu sztuczną zadymę robisz, kurwa? No widzisz. Zbyszku! Ale jak ty śmiesz w miejscu pracy palić?
Lepiej się robi.
<laughs>
Wdziąsła cieplej, nie?
Łe, no kurwa.
Aż chce się żyć.
Tak.
A to tutaj
To, a ten rand jaki tu jest kurwa prosty, ja pierdolę.
Zajebisty, nie?
Ten też tu jest zjechany do końca.
Co się tam czepiasz, kurwa? Nie było czasu, no.
No.
jest ładna czarna linia i teraz po linii będzie doginane, tak? Ło kurwa, to aż tyle to...
No tak, aż tyle kurwa zjebane było.
Aż tyle było zjebane. No teraz fajnie widać, jak jest wyrysowana to. No jak ładnie podklepane.
Ale cały czas ci o tym mówię, to nie jest kanciaty jak ciul, tylko jest taki kurwa wypływa, no tak jakby był kurwa tak wywinięty.
Tyle brakowało.
Cały czas ci mówiłem o tym kurwa, że się...
Ach, ci idealiści.
Tu? Mhm. No tu widzisz, tu jest ok. I tu już się robi odtąd mała przerwa, widzisz? Dotąd. A tu już w ogóle się robi mała, bo trzeba jeszcze... Chciał jeszcze to dać na zewnątrz, nie? Bo tu też spierdala ta lampkę,
No tamten spierdala.
Dobra,
Małe przymiarki krawieckie, kurwa.
nie ma co więcej pokazywać, zobaczę efekt końcowy.
No też parę odcinków będzie.
Jeszcze parę tak.